Bardzo fajne zmiany, bardzo dobre zmiany w estońskim CIT-cie nastąpiły bodajże w październiku 2022 roku z mocą wsteczną od tak naprawdę lipca 2022. Mianowicie podstawę opodatkowania estońskim CIT-em właśnie z tytułu podzielonego zysku, bo to nas dzisiaj interesuje i w tym są również zaliczki na poczet dywidend czy na poczet zysku, ustala się w roku podatkowym, w którym podjęto uchwałę o podziale lub zysku, o podziale zysku lub pokryciu wyniku finansowego. Czyli proszę Państwa, podatek płacimy rocznie. Podatek z tytułu dywidend czy zaliczek na dywidendy na poziomie estońskiego CIT-u płacimy rocznie, bo przypomnę, wcześniej było tak, że podstawę opodatkowania ustalaliśmy w okresie miesięcznym. Natomiast teraz tak naprawdę, jeżeli ktoś wszedł na estoński CIT w 2022 roku, to dopiero w 2023 roku przy wypełnianiu CIT 8E musi się zastanowić, czy doszło w trakcie 2022 roku do jakiegoś podziału zysku, który skutkowałby obowiązkiem rozliczenia podatku. No tutaj też ta pewna gwiazdka, pewien haczyk, że w pierwszym półroczu 2022 obowiązywały jeszcze inne zasady. I ta zmiana jest o tyle korzystna, proszę Państwa, że skoro podstawa opodatkowania powstaje w ujęciu rocznym, czyli przykładowo, jeżeli w 2023 roku ja jedną zaliczkę na dywidendę wypłacę, no już tutaj zostawmy te kwestie prawne, bo chcę Państwu abstrakcyjny totalnie przykład podać dla celów podatkowych. Wyobraźmy sobie, że w 2023 roku ja zaliczkę na dywidendę jedną wypłacam w styczniu 2023, a drugą w grudniu 2023, czyli w dwóch skrajnych miesiącach, to z perspektywy podatkowej to proszę Państwa i tak nie ma znaczenia, bo oba te zdarzenia ja dopiero będę ujawniał w CIT-cie 8E składanym za rok 2023, a wcześniej nie muszę płacić jakiegoś podatku, bo na samym dole slajdu widzicie Państwo artykuł 28t, który mówi nam o tym, że podatek z tego tytułu płaci się dopiero do końca trzeciego miesiąca roku podatkowego następującego po roku, w którym podjęto uchwałę.
o podziale lub pokryciu wyniku finansowego, czyli co do zasady do końca marca 2024 musiałbym te dwa zdarzenia rozliczyć, czyli rozliczyć te zaliczki wypłacone na poczet dywidendy, przyjmując oczywiście, że dana spółka jej rokiem obrotowym jest rok kalendarzowy. I zanim przejdziemy do przykładów, to jeszcze, proszę Państwa, kwestia stawek estońskiego CIT-u. Pamiętajcie Państwo o tym, że może się zdarzyć, no i niestety jest to rzecz naturalna, że zaliczka na poczet dywidendy będzie objęta inną stawką estońskiego CIT-u niż sama dywidenda. Dlaczego? Skoro estoński CIT jest opodatkowany stawką 10% dla małych podatników oraz podatników rozpoczynających prowadzenie działalności, to tak naprawdę stawka estońskiego CIT-u może się nam zmieniać rokrocznie. Może nam się zmieniać co roku. Jeżeli nasze przychody ze sprzedaży, w oparciu o które ustalamy status małego podatnika, no są blisko 2 milionów euro, czasami przekraczamy, czasami nie przekraczamy, to może się zdarzyć tak, że w 2022 roku jestem małym podatnikiem, w 2023 roku nie jestem, w 2024 roku znowu jestem i tym podobne. Czyli może się zdarzyć, że mamy inne stawki estońskiego CIT-u na poziomie zaliczek na dywidendy oraz na poziomie samego podziału zysku już po zakończonym roku i przykłady pokażę Państwu, co się wtedy dzieje. Oczywiście, jeżeli ja wypłacam zaliczki na dywidendę, to biorę pod uwagę stawkę obowiązującą mnie w roku, w którym dokonuję tych wypłat. Czyli to skoro zdarzenie podatkowe miało miejsce na przykład w 2023 roku, wtedy wypłaciłem zaliczkę na dywidendę, no to ja muszę określić, czy w 2023 roku byłem małym podatnikiem albo może podatnikiem rozpoczynającym prowadzenie działalności. Jeśli tak, obowiązuje mnie stawka 10%, jeśli nie, to 20%. Pamiętajmy też o tym, jeśli chodzi o te stawki, jeszcze na chwilę się tutaj zatrzymam. Pamiętajmy o tym, że podatnikiem rozpoczynającym prowadzenie działalności jest również podatnik powstały z przekształcenia. Czyli jeżeli, proszę Państwa, mamy przekształcenie na przykład JDG w spółkę z o.o., to spółka z o.o. jest podatnikiem rozpoczynającym prowadzenie działalności. Na potrzeby estońskiego CIT-u, to też wyraźnie zaznaczam. Również jeżeli mamy na przykład przekształcenie spółki jawnej w spółkę z o.o. albo spółki komandytowej w spółkę z o.o., to spółka z o.o. będzie na potrzeby estońskiego CIT-u podatnikiem rozpoczynającym prowadzenie działalności. Ale uwaga, tu jest pewna pułapka, bo takim podatnikiem nasza spółka będzie tylko w pierwszym roku swoim podatkowym. Czyli jeżeli się przekształcimy i od razu wejdziemy na estoński CIT, to ta spółka, która powstała z przekształcenia, no ona będzie w pierwszym jej roku traktowana jako podatnik rozpoczynający prowadzenie działalności. Ale gdybyśmy mieli hipotetycznie znowu skrajny przypadek, ale chcę Państwu pokazać właśnie taką problematykę. Skrajny przypadek. Mam na przykład spółkę jawną. Przekształciłem ją w spółkę z o.o. KRS zarejestrował przekształcenie, dajmy na to, 27 lutego 2023. Ja nie wchodzę od razu na estoński CIT, tylko ja wchodzę na estoński CIT dopiero od 1 marca 2023. Co się wtedy, proszę Państwa, okazuje? Że nasza spółka nie jest już traktowana jako podatnik rozpoczynający prowadzenie działalności. Dlaczego? No bo chcąc wejść na estoński CIT, musiała zamknąć księgi rachunkowe na ostatni dzień lutego, zrobić sprawozdanie finansowe, złożyć CIT 8 za te kilka dni. I te kilka dni to jest jej poprzedni rok podatkowy, a w związku z tym, że nasza spółka z o.o. ma poprzedni w ogóle rok podatkowy, to okazuje się, że nie może być traktowana jako podatnik rozpoczynający prowadzenie działalności, ale może być małym podatnikiem, no bo w przeciągu kilku dni no raczej ta spółka nie osiągnęła 2 milionów euro przychodów ze sprzedaży. Także tutaj o tym pamiętajmy i również jeżeli wchodzimy w trakcie roku na estoński CIT, już zostawmy przekształcenia, ale mamy na przykład jakąś spółkę z o.o., ona zastanawia się nad estońskim CIT-em, jej rok obrotowy to rok kalendarzowy, żeby nie było wątpliwości. I teraz, proszę Państwa, jest rok 2023 i na przykład spółka wie, że od 1 kwietnia 2023 wejdzie na estoński CIT. Jak sprawdzić, czy jest małym podatnikiem? Badamy pierwsze 3 miesiące roku 2023, czyli jej przychody ze sprzedaży za styczeń, luty, marzec, bo to jest jej poprzedni rok rok podatkowy. Czyli tutaj, proszę Państwa, przechodząc na estoński CIT w trakcie roku, możemy zyskać. Możemy zyskać to, że korzystniej będziemy opodatkowani niższą stawką, bo hipotetycznie, jeszcze tylko jeden przykład, zanim przejdziemy dalej. Wyobraźmy sobie, że mamy spółkę, która, znowu spółka z o.o., jej rok obrotowy i podatkowy to kalendarzowy, żeby nie było żadnych wątpliwości. Wyobraźmy sobie, że ta spółka, jej przychody ze sprzedaży tak rocznie wynoszą pod 4 miliony euro, czyli generalnie no nie powinna być małym podatnikiem. A gdybyśmy zrobili tak, że wchodzi ona na estoński CIT 1 lipca, no i zakładamy oczywiście, to też moje założenie, że te przychody są proporcjonalne, w każdym miesiącu wynoszą tyle samo. To co się dzieje, proszę Państwa? W 1 lipca wchodzę na estoński CIT. Żeby określić status małego podatnika, ja patrzę na pierwsze półrocze. No i jest pod 2 miliony euro, ale nie przekraczam. Jestem małym podatnikiem i idźmy dalej. Kończy się dany rok, już jest 31 grudnia, przechodzimy na 1 stycznia. Ta spółka jest oczywiście już dawno na estońskim CIT-ie i chcę zobaczyć, czy w drugim roku jej opodatkowania estońskim CIT-em, czy ona dalej będzie małym podatnikiem. Co musi zrobić? Zbadać poprzedni rok podatkowy. A co jest poprzednim rokiem podatkowym? Okres od lipca do grudnia. Czyli znowu, proszę Państwa, jeżeli te przychody nie przekroczą 2 milionów euro, mamy małego podatnika i prawo do 10% stawki estońskiego CIT-u. To jest dosyć ciekawe zagadnienie, bo mamy wpływ. Mamy wpływ na to, jaką stawką estońskiego CIT-u będziemy opodatkowani. I ten wpływ przejawia się po pierwsze właśnie przejawia się tym, że my możemy wybrać, od kiedy wchodzimy na estoński CIT, ale po drugie jest jeszcze jedno ważne zagadnienie, bo skoro obowiązują nas, proszę Państwa, stawki estońskiego CIT-u i tak naprawdę te stawki mogą być różne w kolejnych latach podatkowych. To może się okazać, że jakaś spółka celowo nie wypłaca dywidendy na przykład w 2023 za rok 2022, bo ona się spodziewa, że może w 2024 albo w 2025 będzie małym podatnikiem, a teraz nie jest. Teraz nie jest, to nie podejmie uchwały albo podejmie taką uchwałę, gdzie niewielka część zysku jest wypłacana jako dywidenda, a z pozostałą tą dużą częścią zysku czeka na kolejne lata, bo być może jednak wróci do statusu małego podatnika. Takie coś też się zdarza i rzeczywiście tak będzie. Na przykład jeżeli w 2025 roku, już tak wybiegam w przyszłość, ta spółka miałaby status małego podatnika i w 2025 podjęłaby uchwałę o wypłacie zysku za rok na przykład 2022, to ten zysk będzie objęty stawką 10%, mimo że w roku 2022 czy 2023 spółka nie była małym podatnikiem. My nie patrzymy na te lata, w których został osiągnięty zysk, tylko patrzymy na rok, w którym podjęto uchwałę.